Tak, Pani Mario, brawa się należą. Koleżanka Teresa, ja powiedziałam ponad, ona mówi, że policzyła 182 tysiące. 182 tysiące przeszło przez kapelę Onegdaj, co nie znaczy, że my te pieniądze mieliśmy w rękach. Na końcach różnych. Z tych pieniędzy, proszę Państwa, otworzyliśmy salę doświadczania świata dla dzieci głęboko upośledzonych w Brodzie Nowym. Potem był remont boiska i teren rekreacyjny przy Domu Dziecka w Pawłówce. Później zakupiono bramki na halę sportową i pełne stroje sportowe firmy Jako dla uczniów szkoły w Filipowie. Jest pani dyrektor i tak, brawo bije, i główny trener, który te stroje jeszcze ma. Później rozpoczęliśmy budowę oazy i spokoju wypoczynku w ogrodzie WTZ w Filipowie. Później wyposażyliśmy klasę, która ma imię Każdy może zostać bohaterem, do nauki ratownictwa w naszej szkole w Filipowie. Potem zbudowaliśmy siłownię zewnętrzną, która stoi u nas w parku, a ma na imię W zdrowym ciele zdrowy duch, tutaj w centrum Filipowa. W tamtym roku kupiliśmy tutaj na scenę do GOK-u kurtynę oraz nagłośnienie do ośrodka wsparcia w Lipniaku. Dzisiaj chcemy zakupić tą kamerę i sprzęt nagłaśniający dla kół teatralnych działających przy GOKiS Filipów oraz zbudować bajkową siłownię pod chmurką w niepublicznej terapeutycznej szkole podstawowej Bajka w Suwałkach. Każdy nasz bal charytatywny Onegdaj Dzieciom polega na tym, że wszystko, co jest na stole, co Państwo jedliście i wszystko, co posiadamy w sprzedaży, czyli tu na tych stołach i tam na schodach w holu, dostaliśmy od darczyńców. A Państwo, którzy bawicie się z nami na balu, także jesteście darczyńcami, ponieważ wszystkie pieniądze trafiły na konto i to jest całkowity dar Państwa na cel dzisiejszego balu. Koszty związane z tym balem, czyli obsługa, kuchnia, ZAiKS, pokrywa kapela Onegdaj z własnych pieniędzy, bo my, proszę Państwa, pracujemy w ciągu roku, mamy różne występy i czasami zdarza się nam zarobić pieniądze. W tym roku, proszę Państwa, kapela Onegdaj na bal włożyła 3100. To jest dużo pieniędzy, które my przeznaczyliśmy na bal.
Teraz pozwólcie Państwu, że będę dziękowała. Moje koleżanki i koledzy będą wręczali podziękowania. Wielu jest tutaj sponsorów, którym wszystkim serdecznie dziękujemy i nie mamy wielu podziękowań. Mamy kubki okolicznościowe, które będziemy Państwu wręczać za wszystko. Mamy takie dyplomy pamiątkowe i wszyscy Państwo, każda para ma z Państwa długopis. Długopis wiadomo w jakim celu, bo mamy aukcję pisemną, ale długopis na cały rok do pisania. Długopis jest z napisem Ósmy Bal Onegdaj Dzieciom Filipów 2017. To jest dla Państwa. Dziękujemy firmie Kalinka, panu Janowi Kalinowskiemu za podjęcie się przygotowania od strony jadła. Jeszcze pana Kalinowskiego nie ma, obiecał, że do nas przyjdzie. Dziękujemy zespołom Saksel, pani Ani, Jankowi Puzom za oprawę muzyczną do tańca i nagłośnienie. Chciałam powiedzieć, że zespoły grają charytatywnie. Dziękujemy panu Przemkowi Dziaduła za oprawę muzyczną, za te zespoły. Przemek jest tam. Pan Przemek przyjechał z Sokółki, więc też gra u nas za darmo. Dziękujemy, panie Przemku. Dziękujemy oczywiście panu Marianowi Smolskiemu, bo później na YouTube możemy oglądać wszystkie bale i zachęcam serdecznie do oglądania tych naszych bali. Dziękujemy wójtowi naszej gminy, bo ta sala, którą tutaj jesteśmy, otrzymaliśmy za darmo. Nie płaciliśmy za tą salę, więc także podziękowania. Proszę Państwa, ważnym sponsorem, można nazwać strategicznym, są zawsze ludzie, którzy ofiarują nam tucznika na ten bal, czyli wszystkie mięso wieprzowe, które jest na stołach. W tym roku jest to pani Beata i Mirosław Grzęda. Tutaj siedzą przy tym stole. Dziękujemy bardzo. A Państwo Grzędowie w tamtym roku, już w tamtym roku na balu, bo byli z nami, zgłosili się do zakupu tego tucznika. Chciałam powiedzieć, że już na kolejny bal mamy już sponsorów, więc nie będziemy poszukiwać sponsorów tucznika na kolejny bal, bo już się zgłosili ludzie przed balem, że chcą dać tucznika, więc za rok mamy już mięso. Przyprowadzą nam tego świnia i będziemy mieli co jeść.
Dziękujemy Marysi i Tomkowi Rubinom za prosiaka, sami uhodowali albo kupili, ale dziękujemy, oni są w naszej kapeli. Dziękujemy Kołu Łowieckiemu Lis z Filipowa za dzika. Na stole wiejskim, na stołach panowie myśliwi już kilka lat z rzędu polują nam dzika i dziś, w tym roku też nam upolowali, już dzik był wcześniej upolowany. Poproszę przedstawiciela, pana Grzegorza, tutaj do mnie. Żeby nie było, strzelbę mamy. Polecamy się, Grzegorzu, na następny rok, żeby ten dzik był upolowany. I żeby nie było, że dałam broń w niepowołanie ręce, ma pozwolenie, ma. Proszę Państwa, pan Jan Jurski co roku cały inwentarz żywy nam oprawia. Pan Jurski i państwo Ela i Tomasz Michalukowie są z nami na balu, są darczyńcami całego stołu wiejskiego, który mamy tutaj obok. Czyli wszystkie wędliny, wszystkie mięso, które możemy jeść tu z tej strony, są od Jaren. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za produkty spożywcze i szczególne podziękowania należą się pani dyrektor Annie Duda ze szkoły Bajka, Urszuli, przepraszam. Przepraszam. Pani dyrektor, musi pani wyjść. Mamy dla pani takie małe podziękowanie i kapelę Onegdaj. Na pamiątkę. Chciałam powiedzieć, że pani dyrektor chciała więcej tych produktów zakupić, ale już nie mieliśmy co dać. Nasi sponsorzy są bardzo hojni. Ale rodzice ze szkoły Bajka przygotowali cały słodki stół. Tu na stole są jeszcze podziękowania dla pani Bożeny Radzewicz za pączki. Wszystkie inne słodkie rzeczy są od rodziców ze szkoły Bajka. Dziękujemy bardzo. Nie wspomnę o tych kurczakach, które też są ze szkoły Bajka.
Dziękujemy serdecznie Spółdzielni Mleczarskiej Rospuda za sery na stół wiejski, pani Halinie i Jurkowi Wronowskim, Marzenie i Remigiuszowi Radzewicz, Kasi i Tomkowi Rogowskim, Kasi i Kazikowi Rusanowskim, Beacie i Sylwestrowi Koncewicz, Wioli i Andrzejowi Kamińskim, Dorocie i Sławkowi Bożeń, Małgosi i Darkowi Ciszewskim, Danusi i Andrzejowi Sieczkowskim, Edycie i Darkowi Dobkowskim, Renacie i Pawłowi Świerzbin, Zosi i Mietkowi Perkowskim. Czy Państwo słyszycie, co ja mówię? To brawa! Marcie i Pawłowi Bednarek, Beacie i Markowi Dziadkowskim, Kasi i Arturowi Lipińskim, Marzenie i Darkowi Dołęgom i członkom kapeli Onegdaj, bo oni pierwsi listę widzieli. Wszystkie rzeczy, które tutaj mamy, ja także mam spisanych darczyńców. Ja bardzo przepraszam wszystkie osoby, które dawały do bajki, bo my niedawno dostaliśmy tą listę. Lista jest wywieszona z bajki sponsorów tutaj na tablicy przy wyjściu, więc można sprawdzić, że Państwo tam jesteście. A ja dziękuję Ośrodkowi Wsparcia w Lipniaku, Zakład Aktywizacji Zawodowej w Lipniaku, WTZ Filipów, Dyrekcji i nauczycielom i rodzicom ze szkoły Bajka, Goki z Filipów, Arkadiusz Chmielewski, Rodzinny Zakład Kamieniarski Szymańscy, Zosia i Mietek Perkowscy, Maria Bogdan, Jacek Narewski, Marzena Dołęgo, Helena Zdanio, Marta Kozielska, Szukajty z Filipów, Wypiek Sękaczy, Jurek Wronowski, Radek Świerzbin, Kowalstwo Artystyczne, Magda Wróblewska, Anna Kozłowska, Jerzy Brogowski, Grażyna i Zdzisław Wronowscy, Zofia i Łukasz Nowalscy, Patrycja i Łukasz Karczewscy, Artur Wronowski, Urszula Jarczewska, Grzegorz Jóźwik i Wiesława Rogucka. Oprócz tego członkowie kapeli Onegdaj. Proszę Państwa, to wszystko jest podarowane tutaj i to wszystko będziemy próbowali dzisiaj sprzedać. Za chwileczkę otworzymy loterię, tak jak już mówiłam, i wszystkie rzeczy będziemy dzisiaj można zabrać. Bez pieniędzy. Damy tylko przelewy. Każdy swoją kwotę sugerowaną będzie znał, dostanie przelew i każdy już po 24 rozdamy wszystkie fanty do ręki, żebyście Państwo już... Aha, losy, dziewczyny podpowiadają, że łatwiej będzie, jak będzie gotówka, ale też można na przelew. Dziewczyny mają przygotowane i przelewy, i słoik na gotówkę. Tutaj, tak jak mówiłam, o 24 aukcję pisemną rozdamy, więc bardzo proszę śledzić swoje losy i życzymy wesołej zabawy. Zagramy jeszcze?